To więzienie jest straszne. Żywej duszy tutaj nawet nie ma. Halo? Ktoś tu jest?
Panowie, wypuśćcie mnie, no.
Olek?
Nie tak się umawialiśmy.
O Olek?
Halo, c- co, Kacper?
Co, co ty tu robisz?
Mam lepsze pytanie, co ty tu robisz?
My cię szukaliśmy z Moczyjądrem. No i w sumie stało się tak, że no... Porwali nas, przewieźli nas samolotem. No i w sumie jesteśmy tu. A Moczyjądro nie wiem. Ostatni raz go widziałem, no, dawno.
Czekaj, czekaj, ale ja, jak to, jakby, jak wpadliście na to, żeby szukać mnie akurat tutaj, akurat w powiązaniu z tą organizacją, która prowadziła laboratorium? Co, co się stało?
No bo Moczyjądro widział cię pod laboratorium. No i w sumie postanowiliśmy tam podjechać, zobaczyć, czy cię nie ma, bo w sumie nie zostawiłeś żadnego śladu. No i stało się tak, że tam weszliśmy. No i przyjechało wojsko i nas zawinęło, no i jesteśmy tu. W takim wielkim skrócie. Nie licząc tego, co tam widzieliśmy.
Wiesz co, no, no trochę słyszałem o tym projekcie, niestety. Też dlatego tutaj jestem, bo słyszałem trochę za dużo. Sam się zabłądziłem i podjechałem pod to laboratorium, no ale no już jesteśmy tutaj. To jest chyba jakaś Alaska. Strasznie zimno.
Jest zimno, nie podoba mi się tu. Wszystko, wszystko mi się tu już zaczyna nie podobać. Żołnierze stojący przed wejściem, wszędzie, na każdym rogu kamery, z tego co widziałem, jak tu szedłem.
To jest najbardziej strzeżone... Okej, musimy mówić ciszej.
Dobra.
To jest najbardziej strzeżone więzienie. E, czytałem o tym gdzieś. To jest najbardziej strzeżone więzienie, o jakim kiedykolwiek słyszałeś, rozumiesz? Oni tutaj się nie patyczkują. Oni tutaj, jeżeli jedną rzecz zrobisz źle, od razu idziesz pod ostrzał, rozumiesz?
Czyli mówisz, że nie ma stąd opcji wyjścia.
W zasadzie to jest, jest jedna opcja wyjścia. W zasadzie to chyba wydaje mi się, że są nawet dwie. Ale musimy być bardzo uważni, jeśli chcemy cokolwiek zrobić. Ale na początku może, może powiedziałbyś mi, co się stało z moczyjądrem, bo...
No w sumie to też nie za bardzo wiem, bo ostatnio kiedy go widziałem, to patyczkował się z jakimś frajerem w samolocie.
O cholera.
No i go wzięli całkowicie inną drogą niż mnie. Mnie przynieśli tu, a jego nie wiem.
Chyba wiem, gdzie trafił.
Gdzie?
Ech, niestety są dwie opcje. Albo, albo już wącha tulipany od spodu, albo jest w izolatce i nie wiem, co jest gorsze.
No, wydaje mi się, że wąchanie tulipanów od spodu byłoby gorsze, ale uznajmy, że jest w izolatce. I co wtedy?
Izola- Izolatka jest najbardziej strzeżoną celą w całym więzieniu. Dlaczego on mógł tam trafić? Co on musiał zrobić, żeby trafić?
Wysyłał się z pilotem.
Okej, no to tak, izolatka jest na końcu tego korytarza.
To w sumie nie jest tak daleko.
Możemy, mo- tak, możemy się spotkać wszyscy na spacerniaku. Tam jest jedna droga ucieczki, jest dziura w płocie, ale jest bardzo strzeżony ten spacerniak.
Do jakiego miejsca ja trafiłem? Moczyjądro w izolatce, Olek w celi obok. Nie wiem, co on musiał widzieć, żeby się tu dostać, ale to, co ja z Moczyjądrem widziałem, przerasta wszystko. Czyli to jest ten spacerniak, tak?
Ała. Tak, ale kurde, nie musi...
O, jest Moczyjądro, Moczyjądro tu jest. Musimy do niego podejść. Czemu on jest jakiś taki dziwny?
On jakiś jest.
Się... Co on robi? Ej, Moczyjądro!
O, o,
Co, co ci się stało?
Stało człowieku.
o,
Czekaj, czekaj. Po polsku, jeszcze raz.
mm, no, mm,
Chyba się nic od niego nie dowiemy, wiesz?
Co ci zrobili, Moczyjądro? Co się z tobą stało?
Okej. Okay.
To bardzo zły znak.
Może... No, może powinniśmy go na chwilę zos- zostawić.
Moczyjądro, czy ty jesteś w stanie kontaktować?
Halo! Moczyjąder? Nie wydaje mi się.
Dobra. On chyba nie kontaktuje. To powiedz mi, jaki jest ten plan.
Za tobą jest dziura. Obróć się.
Dobra.
Spójrz na mnie teraz.
Widziałem.
E, a, dobra.
no,
Zaraz wrócimy. E, i wracając.
Mm. Dobra.
Oni są wszędzie na tych wieżach. Widzisz? Tam.
No.
Wszystko słyszą, co tylko mówimy. Teraz nie mówmy się.
Ty. Czekaj. Moczyjądro sobie po prostu stąd wyszedł. Jakbym chciał iść do toalety, to może go poszukamy w trakcie iścia do toalety. Powiemy, że toaleta potrzebna.
No.
Czaisz.
No dobra.
Dobra.
Tak.
Dobra. Spokojnie, spokojnym krokiem. Yy, my idziemy do toalety, okej?
Dobra, tylko szybko.
Gdzie jest Moczyjądro?
Dobra. No.
Dobra. Yy...
Musimy... Nie możemy też... Czekaj. Powoli, powoli.
To nie jest to.
Musimy zrobić coś, żeby odwrócić uwagę tych strażników, rozumiesz?
Rozumiem.
Chłopaki.
Co się stało?
Co się, co się stało?
<laughs> Nie wiedziałem o takim pokoju.
Dobra, pomińmy jego fakt.
Wyjaśnimy mu, wszystko później mu wyjaśnimy.
Wszystko mu się wyjaśni, tak. Dobra.
Musimy, tak jak mówię, musimy jakoś odwrócić uwagę tych cieciów tutaj.
To będzie ciężkie, bo oni są na nas skupieni, jakbyśmy byli jakimś głównym celem. A co oni od nas chcą w ogóle, że co my mamy tutaj siedzieć? Ile?
No, wydaje mi się, że dopóki, dopóki nie będziemy na tyle syci, żeby nas rzucić na pożarcie temu czemuś.
Me.
Czekaj, mam pomysł. Skoro Moczyjądro nie musiał nic mówić, żeby stąd wyjść, żeby stąd wyjść,
Me.
No.
to co jakby jakimś cudem przedostał się do laboratorium i wypuścił na przykład potwora, którego tu trzymają?
Me.
To jest pomysł, ale może zapewnić nam wolność, bo, bo
Me. Me.
Ci strażnicy chyba mają w niego wywalone.
tak, to jest genialne.
Oni wiedzą, że on za dużo nie wie. On nie wie, gdzie był godzinę temu. Moczyjądro!
Miau.
Wydaje mi się, że...
Moczyjądro!
Me.
Gdzie byłeś godzinę temu?
Wstaj, halo, wstaj. Będziesz miał zadanie, słyszysz?
No.
Będziesz musiał iść do bloku medycznego i w jakiś sposób.
I wypuścić potwora.
Tak.
Teoretycznie.
To mój ziomo. Ja tam byłem. Odwiedziłem go.
Co? Dobra, gadanie z nim nie ma sensu.
Też mi się tak wydaje.
Dobra. Czyli teraz najlepiej jakbyśmy...
<laughs>
Najlepiej jakbyśmy wrócili do celi. Chyba że jeszcze rozejrzymy się na szybko, gdzie są kamery i tak dalej.
Be.
Żebyśmy mieli szybszą drogę, nie?
Chodźmy szybko.
Chodź.
Ale teraz nie mamy już... Czekaj. On musi iść z nami, nie mamy teraz wymówki.
Dobra.
Byliśmy już w tam.
Moczyjądro, chodź. No dobra, to idź pierwszy. W takim bądź razie proszę pana Zdzisławie. Mm, okej.
No my się, my się, wie pan, my się nim opiekujemy.
Gdzie idziecie?
Dobra.
Dostaliśmy zadanie od przełożonego, że musimy się nim tym zająć.
Okej, to idźcie z nim, ale szybko. Nie za to mi płacą.
Yy, yy, dobra, zostawmy go. On, on chyba... No dobra.
Dobra, chodźmy tutaj.
Dobra, tutaj...
Tu jest zaułek.
Ślepy zaułek, dobra.
Tutaj jest alarm.
Tu jest alarm, dobra, czyli musimy iść.
Szybko, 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 szybko.
Dobra. Jakiś magazyn. Obstałem, że zaraz się do nas dowalą, więc musimy to zrobić szybko.
I to bardzo szybko.
Dobra.
Mówiłem ci, co się dzieje, jak przeskrobisz coś tutaj.
Gdzie my jesteśmy? Tu jest jakiś... ciężarówka. Czekaj. Otwarte przejście.
Tu jest chyba alarm.
To nie jest jakieś, jakaś droga serwisowa?
To jest pierwszy.
Nie, teraz nie, nie mamy czasu. Wyjdziemy tędy, jak będziemy już uciekać. Idziemy na górę?
Wydaje mi się, że to jest właśnie blok medyczny. Jesteśmy w bloku medycznym.
Dobra, chodź, chodź, chodź. Dowiemy się, czy da się jakoś przejść. Moczyjądro, co ty tu robisz? Ty skubany jest szybki. Yy, nie teraz, Moczyjądro, odejdź od tego. Dam ci więcej tego, co trzymasz w ręce.
To co?
Dobra, idziemy stąd jak najszybciej. Chodź, powiemy strażnikom, że chcemy iść do celi już. Że już nam się znudziło powietrze.
Okej.
Yy,
No, no to wie pan co, my może po prostu pójdziemy.
no, damy sobie radę. Dobra, chłopaki, Moczyjądro, Olek, słuchajcie. Moczyjądro, twoja kolej.
No.
Dam ci, nie wiem, to to może ci się przyda. Jeśli jak zapadnie zmrok,
A ja?
No.
jak zapadnie zmrok, to idziesz do bloku obok i rozwalasz laboratorium.
O.
Tak, żeby... Dobra, zrozumiał.
Co, co? Ej, otwórz!
Zrobi swoje.
Dobra, Moczyjądro, wiesz jak stąd przejść? Olek, ty raczej będziesz wiedział jak stąd przejść do bloku.
To może pójdę z nim. Ty tutaj zostań.
Tu?
Co tutaj jest?
Tu?
O właśnie, no to dasz sobie radę.
Moczyjądro...
Idziesz tutaj i prosto.
Dasz sobie radę.
O!
Tylko uważaj, bo tam stoją strażnicy.
Nie, nie spać.
A któ-, która, która to lina? Ojej. Tu. O, uff. Za która to lina jest? Opa. Trzy, dwa, cztery, bo <laughs> No. Co? No. Mm. B. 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 No. No. E, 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 e.
Olek, Olek, Olek.
I co jest? Chyba, chyba Moczyjądrowi się udało.
Moczyjądrowi się chyba właśnie udało.